Głosowanie trwa od dzisiaj, od poniedziałku 16 listopada do 30 listopada. To też jest poniedziałek, trwa 15 dni i głosowanie odbywa się wyłącznie na stronie internetowej bo.wloclawek.eu.
Zostało w tej chwili zgłoszonych 38 różnych wniosków mieszkańców. Z tego co pamiętam, 26 w tak zwanej puli ogólnomiejskiej, która jest najwyższa, bo przypada na nią 2 miliony złotych i po 6 wniosków w tych pozostałych dwóch częściach, na które przeznaczyliśmy po milion złotych. Jest to niezwykle ważny instrument partycypacyjny dla mieszkańców naszego miasta i bardzo mi zależy nad tym, żeby właśnie mieszkańców też aktywizować, bo wtedy powiedzmy ta identyfikacja z tymi projektami, które są realizowane w ramach budżetu obywatelskiego, jest znacznie wyższa i to się po prostu nam co roku coraz bardziej udaje.
No, chciałyśmy tutaj zrobić siłownię i plac zabaw, taką naprawdę fajną siłownię, duży plac zabaw, żeby miały od malucha do starszaka, że tak powiem, czyli przedział wiekowy od 3 lat do nastu lat.
Altanki, żeby można było posiedzieć, żeby babcie, dziadkowie mogli też przyjść i na tej siłowni troszeczkę się poruszać, obserwując te maluchy. Wszyscy, wszyscy i każde pokolenie.
Głównie chęć tego, żeby poprawić jakość życia na naszym osiedlu. Integrować mieszkańców, bo tego nam tutaj głównie brakuje, że nie miałyśmy takiego miejsca, gdzie mogłybyśmy się spotkać z dziećmi, z młodzieżą, gdzie osoby starsze mogłyby też przyjść i z nami pobyć. Wszyscy tutaj razem.
Zgłosiłyśmy dwa projekty. Jeden to jest rozbudowa i ścieżka taka zdrowia w naszym parku, który mamy przy u zbiegu ulic Kościelnej, Botanicznej, Ziołowej, zaraz przy cmentarzu, a drugi to jest
projekt szkoły, ponieważ mamy teraz kilka kategorii we Włocławku, więc jest ta instytucjonalna, stąd pomysł na rozbudowę przestrzeni wokół szkoły i ogólnomiejska, czyli właśnie też ogólnomiejska ścieżka zdrowia.